Takara Tomy.
Witajcie, z tej strony wasza ukochana Sonicowa 19 i dzisiaj będę ogłaszać konkurs. I tematem tego konkursu będzie jeden z odcinków mojego serialu Dangerous Murder. Jak chcecie zobaczyć, to Dangerous Murder. Murder. No. I możecie byle jakie figurki, tylko jedna z widzieć, żebym wiedziała, kto jest kim. No. I tak. Miejsc będzie 3. Trzecie, drugie, pierwsze. I nagrody będą tak, ale wam teraz nie powiem, bo będzie to niespodzianka. I możecie się teraz zgłaszać. I termin oddawania prac będzie 13 lipca, więc macie trochę czasu. No i życzę powodzenia. Pa!